Zwracanie się do ludzi kierowniku zostało zakazane. Przynajmniej w ogłoszeniu o pracę i grozi za to gigantyczna kara. A to dopiero początek. Zasypaliście mnie pytaniami, czy to prawda, że normalny język polski w pracy stał się zakazany? No cóż, od Wigilii, jeśli napiszesz w ogłoszeniu zatrudnię magazyniera, łamiesz prawo. Nowe przepisy nakazują używać w rekrutacji wyłącznie nazw neutralnych płciowo. Musi być magazynier łamane na magazynierka albo osoba magazynująca. Brzmi jak żart? Inspekcji pracy do śmiechu nie będzie. Za brak neutralności w ogłoszeniu grozi grzywna nawet do trzydziestu tysięcy złotych. Tak, trzydzieści tysięcy za jedno złe słowo. I tu dochodzimy do ściany absurdu. Przepisy nakazują neutralność, ale biologia i kodeks pracy mówią co innego. Kobieta w pracy stałej może dźwigać maksymalnie dwanaście kilo. Mężczyzna aż trzydzieści. To prawie trzy razy więcej. Chcesz zatrudnić kogoś do noszenia worków z cementem? Nie możesz napisać szukam silnego mężczyzny, bo dostaniesz karę za dyskryminację. Musisz napisać osoba do dźwigania. Zgłasza się kobieta. I co? Musisz ją odrzucić, bo inne przepisy zabraniają jej tyle dźwigać. Państwo tworzy przepisy, które same sobie przeczą. Efekt? Polska podzielona. Jedni krzyczą brawo, język tworzy rzeczywistość, koniec z patriarchatem. Drudzy łapią się za głowy. To biurokratyczny bełkot. Zamiast szukać fachowca, będziemy tworzyć potworki językowe. A ty co byś wolał? Być w umowie dumnym magazynierem czy neutralną osobą magazynierską? Daj znać w komentarzu.